Już w sobotę dwudziestego czwartego sierpnia startuje Niekłaniada, czyli sportowy piknik w Niekłaniu mający cel charytatywny. Odbędą się tam biegi dla starszych i młodszych, a uczestnicy wesprą Bartka Kumocha. A czym dokładnie jest to wydarzenie i skąd wziął się pomysł?
Niekłaniada to jest impreza, y, która powstała dwa lata temu, y, aby integrować ludzi w Niekłaniu. Pomyśleliśmy sobie, że do biegów, które y, organizujemy, włączymy też miejscowo y, społeczność, która będzie chciała przyjść, zobaczyć, pobawić się. W tym roku y, Niekłaniada jest charytatywna. Chcieliśmy, aby powstał piknik integracyjny w Niekłaniu i nie chcieliśmy nazywać tak, jak wszyscy nazywają piknik integracyjny. Chcieliśmy to nazwać jakoś inaczej i powstała Niekłaniada.
W wydarzeniu będą brali udział uczestnicy nie tylko lokalni, ale również z różnych stron Polski. Podczas imprezy będą zbierane środki dla Bartka Kumocha, który od dwóch lat walczy z rakiem. W związku z chorobą stracił już płuco, a nowotwór przeniósł się do głowy. Po operacji okazało się, że nastąpiła wznowa, która też została operowana. W każdej chwili może pojawić się konieczność kolejnych operacji.
Leczenie polega przede wszystkim teraz na kontrolowaniu tego i yy, no, ja natomiast no, nie poprzestaję na takim leczeniu typowo szpitalnym i zresztą skorzystałem już z większości leczenia takiego szpitalnego typu radioterapia, typu chemioterapia. W tym momencie y, korzystam, jeżdżę do Niemiec, tam do takiego, do takiego lekarza, u którego się leczę. Y, Korzystam z takiej równoległej, tak jakby do tego leczenia farmakologicznego też terapii.
Środki zebrane podczas pikniku przeznaczone zostaną na dalsze leczenie Bartka zarówno w Polsce, jak i w Niemczech. A jak wygląda sportowy plan na Niekłaniadę?
Trasa przewidziana jest y, pięć tysięcy czterysta metrów, to jest jedna pętla tutaj dookoła. Y, To jest jeden dystans. Drugi dystans to jest y, razy dwa, czyli dziesięć tysięcy osiemset metrów, czyli dwie pętle. Trasa jest, powiem, dość trudna, to nie ukrywam. Pierwsze praktycznie dwa i pół kilometra cały czas mamy wzniesienie, czyli lecimy pod górę. Po dwóch i pół kilometra mamy już bardzo łagodny y, zbieg na dół, także można sobie w, w, te, w tej części trasy już odpocząć, że tak powiem, przed kolejnym kółeczkiem.
Elektronicznie można się było zgłaszać do osiemnastego sierpnia, ale kto tego nie uczynił, może to naprawić przed rozpoczęciem biegów, kiedy to można się będzie zapisać w godzinach od dziewiątej do dziesiątej trzydzieści w biurze zawodów. Ponadto odbędą się także dwa biegi towarzyszące głównemu wydarzeniu. Uczestnicy będą mogli wziąć udział w biegu dla najmłodszych dzieci w wieku od czterech do dziewięciu lat oraz w biegu w szpilkach. Udział wziąć może każdy, do czego zachęcamy. Zapraszamy już dwudziestego czwartego sierpnia od rana do Niekłania przy Starej Piekarni. W artykule prezentujemy program imprezy.